X T B to moja ulubiona spółka do analizowania.
<laughs> Tak.
<laughs> Uważam, że...
Chociaż fani na Twitterze mogliby zapytać, czy nie wolę analizować Eleven Bit Studios.
<laughs> Pozdrawiamy fanów. Uważam, że X T B wejdzie do WIG dwadzieścia w przyszłym roku.
Mm, tak.
Kwestia stu złotych za jeden walor X T B jest kwestią czasu.
Bardzo długiego, uwarunkowanymi dużymi wymaganiami.
Jedną z sił X T B jest zarząd z prezesem Omarem Arnaout na czele.
Myślę, że tak.
No, prezes Omar Arnaout to naprawdę ma dobrą pracę, <laughs> trzeba przyznać, ma wielu fanów. Największą wadą X T B jest?
Yy, niestabilność wyników to odstrasza, czy, czy trochę zniechęca wielu inwestorów.
Uważam, że X T B jest w stanie podbić rynek brytyjski i niemiecki i francuski.
Podbić to za duże słowo.
A jakie byłoby odpowiednie słowo?
Myślę, że jest w stanie ugruntować swoją pozycję na, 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 na takiej pozycji, która rzeczywiście pozwoli trochę te wyniki poprawić, ale już bez jakichś takich skokowych zmian, jeżeli chodzi o Europę Zachodnią.
W X T B brakuje mi?
Obligacji korporacyjnych.